Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Forza Horizon pięć. Pierwsza część poradnika do playlisty festiwalowej Wiosna, Pora gorąca, seria trzysta cztery. Zaczniemy sobie od wyzwania fotograficznego. Tym razem musimy sfotografować Chevroleta Corvette z dwa tysiące drugiego roku, w lokalizacji, którą zaraz pokażę. Ja już sobie tą furkę wybrałem wcześniej.
Welcome back, Loco.
No i dobra, cyknijmy fotę. Teraz sobie zaliczymy zwią- y, zadanie związane z, z poszukiwaniem skarbów i musimy mm, z odpowiednią prędkością przejechać przez most. Czyli lecimy, zaczynamy. Ok.
Dobra, to co my mamy tutaj dalej? Może teraz zadanie cotygodniowe sobie zaliczymy. B M W z osiemdziesiątego pierwszego. Okej, wygrać wyścig szosowy. Zróbmy może jakiś tuning delikatny. Już myślałem, że znowu się coś zawiesza, ale nie. Myślę, że może A osiemset będzie ok. Zawsze mam problem z tą szosą, czy jest to droga, czy ulica. Chodzi tu o drogę. Trochę te B M W Ferrari mi przypomina. Starsze. No to zobaczmy, jak nasza furka, bo <laughs> ścigamy się z naprawdę potężnymi furami. Więc no nie wiem, nie wiem. No zobaczymy, ósma pozycja. Początek wyścigu. Łapiemy tunel.
Okej, jest dobrze. Co prawda, jak widać, przeciwnicy, przeciwników mamy troszeczkę szybszych, ale to nic, tunel nam pomaga. Zbliżamy się do ostrego zakrętu, który jest dla nas okazją. Również. Właśnie. No i lecimy. Już niedaleko. Połowę odcinka mamy za sobą. Świetna sterowność i bardzo dobre hamulce dają nam również przewagę. Nie zawsze prędkość jest kluczowa. Czasem liczą się inne aspekty w zależności od toru lub odcinka. No ciekawa furka. Zdecydowanie pierwszy raz chyba jadę tą furką. Bo raczej bym się nie skusił na taki wybór. Ale ciekawie, ciekawie <laughs> się steruje. Powoli zbliżamy się do mety, już tam na G P S-ie w oddali było widać. No i meta. Okej, teraz mamy wydać dwadzieścia tysięcy kredytów na ulepszenia. No to bardzo proste zadanie. Trzy gwiazdki na fotoradarach. Okej.
Towarzyszy nam dodatkowo burza piaskowa.
You've arrived at your destination.
Okej, zawróćmy się. Okej. Teraz może zaliczymy sobie jeszcze zdobądź trzy mistrzowskie umiejętności driftu lub driftu na hamulcu na skrzyżowaniu Clover. Nie wiem dokładnie, gdzie jest to skrzyżowanie, więc może sobie mm, na razie przeskoczymy do innego zadania. Ile mamy punktów? czternaście. No dobra. W takim razie zrobię coś innego tym razem. Zaliczę wszystkie te krótsze wyzwania. Mamy tutaj B M W, a to jest y, znak ostrzegawczy. Klasa A osiemset. Y, myślę, że M trzy. Okej. Okej, więc lepiej będzie z górki jednak.
Turn left.
Jak widać, osiągamy o wiele lepsze prędkości.
In four hundred meters, you will arrive at your destination. You have arrived at your destination.
No i dobra, już tylko dojechać nam zostało. Tutaj sześćdziesiąt dwa tysiące. Udało się.
You have arrived at your destination.
No i dobra, możemy już odebrać pierwszą nagrodę, dlatego również sobie w tym momencie zakończę pierwszą część poradnika. Jeżeli materiał okazał się pomocny, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.